Kalimerka wszystkim, dzisiaj odpakujemy sobie prerelease, jakoś tak, czyli taki preorder zestawu do kart Star Wars. To jest właśnie dla mnie bardzo sentymentalny set Twilight of the Republic, ponieważ odpakowywałam swój pierwszy w życiu booster box właśnie z tej karcianki. Jeżeli jesteście ciekawi, co mi się udało tam wydropić, to zapraszam Was na odcinek, gdzie właśnie sobie wspólnie ten set odpakowywaliśmy. Możecie go znaleźć w playliście z kartami Star Wars. Tak samo jak Was interesują inne karcianki, to specjalnie dla Was zrobiłam playlisty, że chciałam właśnie ten zestaw z Wami odpakować, ponieważ tam mamy dwie karty, to się nazywa hiperprzestrzenne. Mamy Ahsokę oraz Grievousa i bardzo chciałam mieć te karty w swojej kolekcji, więc dlatego odpakowujemy sobie ten zestaw. To lecimy do openingu. Jeszcze na wstępie chcę dodać, że zrobiliśmy sobie małe bitwy na boosterki. Tych boosterków akurat jest 6, więc się podzieliłam z mężem, że 3 ja otwieram, 3 on otwiera i zobaczymy, kto wygra. Tak wygląda ten box z bliska. Mamy tutaj właśnie informację, że jest to prerelease, czyli taki przedpremierowy zestaw. Z tyłu mamy fajnie opisane, co się znajduje w środku oraz tutaj krótko mamy opisane, czego dotyczy ten set, więc bardzo fajna sprawa z tym. Jest to już trzeci set właśnie do Star Warsów TCG Unlimited. Ten zestaw ukazuje konflikt zbrojny pomiędzy Republiką Galaktyczną a Konfederacją Niezależnych Systemów. Jak to w środku wygląda? W środku to wygląda w ten sposób, bo my tutaj mamy ile? 6 boosterków do stworzenia naszej własnej talii do gry. Tutaj mamy te znaczniki punktów. Mamy tutaj ten X i mamy tutaj ten Star Wars Unlimited. Niestety oczywiście te punkty są zrobione z kartonu, więc szkoda, że nie z jakiegoś plastiku, ponieważ one się szybko niszczą. Dalej mamy...
Są ekologiczne.
Tak, one są ekologiczne, to prawda. Dalej mamy co my mamy? Zasady gry? Nie. Jak zbudować swój deck.
Dokładnie, taka krótka instrukcja.
Ale bardzo fajna, bo bardzo krótka. Oczywiście w angielskiej wersji językowej. Dalej mamy to tak zapakowane. Tu mamy jakiś specjalny deck na naszą talię.
Deckbox.
Deckbox, tak. Tutaj są nasze boosterki właśnie z tej serii Twilight of the Republic i one są właśnie 16-kartowe te boosterki.
I dalej mamy właśnie ten deck box. I tutaj właśnie gdzieś wyczytałam na opakowaniu, że są specjalna karta Ahsoki oraz Grievousa. I jestem ciekawa, czy ona będzie tutaj schowana. Będą schowane one. I wydaje mi się, że tak. Tylko... A tu mamy przekładkę.
Przekładka.
I taki nawet ten deck box.
On jest taki twardszy niż te w poprzednich zestawach?
Znaczy też jest zrobione z kartonu, ale tak.
Jest. Ale jest taki stabilniejszy. I jest na magnesie.
Tak? Pokaż.
Aha. Tak? Jak mówię? Czy on to po prostu się wklikuje? Posłuchać taki klik.
No właśnie, słuchać taki klik. O, a może jest na magnesie? Chociaż tak nie widać, ale może gdzieś jest.
Mhm. Jakiś malutki może.
No.
Ładnie wskakuje.
Bardzo ładnie wskakuje. O, tak ładnie postawimy. No i tu mamy właśnie te dwie karty. Nie, bo to są te specjalne, nie? Karty właśnie tego General Grievous.
Są bez ramek, nie?
No. I mamy Ahsoka Tano.
A to normalnie grywalne są? No pokaż z drugiej strony może.
Chyba tak. Tak, to jest normalna.
Tak.
Bo można też kupić właśnie zestaw właśnie z tymi dwoma taliami i one są z tymi ramkami tutaj, a te są faktycznie bez ramek. I na kanale możecie znaleźć taki odcinek, gdzie otwieramy właśnie dwa deki z nimi, taki zestaw z dwoma dekami. Jest to właśnie taki starter set, jeżeli właśnie chcemy zacząć grać w Star Warsy, to można właśnie też ten zestaw sobie zakupić i tam znajdują się właśnie dwie talie z tymi liderami. Otwieraliśmy już tutaj booster box z tej serii, więc jestem ciekawa, czy coś nowego włożymy do klasera i zrobimy tak, że się podzielimy na trzy drużyny. Trzy boostery otworzę ja, a trzy boostery otworzy mój mąż. To lecimy. To co wszystkie ja otwieram, a później zobaczymy, jakie ty trafisz.
Tak, możemy tak zrobić.
Dobra, to lecimy z pierwszym boosterkiem. Zobaczymy, jakiego lidera mamy. Powtórkę mamy niestety, lidera już widzę.
Wiesz, ciężko, żebyśmy powtórek nie mieli, jak już tych boosterów otworzyliśmy kilkadziesiąt.
Tak, ale zawsze na końcu są holo, więc mogę sobie wymienić.
Brakują nam bodajże same rarki w klaserze,
O, tutaj mamy jakąś fajniejszą kartę.
ale też common.
Full art.
Faktycznie.
Mamy rarkę, ale powtórkę.
Też się przyda do gry.
I holo. To lecimy z kolejnym.
Tak?
Oj, miało być tak ładnie. O. Jaki lider na nas czeka? Powtórka. Powtórka wydaje mi się, chociaż nie wiem, nie jestem pewna co do tego. Zobaczymy, jaka rarka na nas tutaj czeka. Oj.
Oby coś nowego, bo chciałbym skończyć ten set.
Wow, tutaj mamy też full arta. Jestem ciekawa, czy w tych wszystkich boosterkach będą full arty.
Aha, bo wcześniej sprawdzaliśmy, że zawsze masz szansę w boosterze na taką.
Nie, no, nie. Nie było zawsze full arta, były zawsze holo. A nie wiem, czy tutaj, że jest to specjalny set i może do każdego z tych boosterków dodali właśnie kartę w full arcie. W każdym. Zaraz, zaraz zobaczymy. I tutaj mamy legendarną Ahsokę Tano.
Wow, wow, to coś fajnego.
I tu mamy taką holo.
Ej, Ahsoki na pewno nie mieliśmy.
Nie, na pewno nie.
To chyba najlepszy drop ostatnich tygodni.
Tak, na pewno ze Star Warsów to tak. Lecimy z naszym ostatnim boosterkiem, moim. Zobaczymy, czy coś fajnego uda mi się tutaj znaleźć i się zaraz przekonamy, czy będziemy mieli w full arcie kartę lidera. Mamy tutaj właśnie tego, tak.
Nute Gunray.
I mamy w full arcie bazę, więc u mnie w każdym boosterze znaleźliśmy kartę w full arcie.
Jeszcze by się trafiła karta Rare.
Jest rarka, ale zwykła.
Tak, ale w holo. A, to holo.
I mamy w full arcie holo. Czyli mamy aż dwie tutaj tym razem.
Ty, właśnie chciałem mówić, że powtórka, bo tą holo mieliśmy, ale nie wiem, czy w full arcie.
Nie, w full arcie wydaje mi się, że nie, ale w samym holo to chyba nawet w ostatnim shorcie była. A to są moje łowy. Rarka, legendarna i rarka. W karty w full arcie to mamy kartę holo, bazę, Soldier of the 501.
No. Legionu.
Oraz tutaj mamy, a tutaj mamy też dwie holo.
Dobra, to lecimy.
Zobaczymy, czy będziesz miał jakieś fajniejsze.
Kanclerz Palpatine. Ty masz w tym full arcie bazę.
Ale to jest fajna karta, mi się zawsze podobała. Mieliśmy nawet chyba ją w holowersji, a tej nie kojarzę, żebyśmy mieli w klaserze.
Myślę, że wszystkie uncommony uzupełniliśmy, aczkolwiek też nie kojarzę. Proszę.
Tu masz legendarną.
No, tego w ogóle nie kojarzę tej postaci. Grievous Peta. Nie wiem, jakiej animacji on był. Wojna Klonów?
I holo masz?
Unbreakable Will z Ahsoką. Też ładny.
Ale bardzo ładny ten uncommon jest.
Uncommon. No.
Holo jest bardzo fajna, bo tutaj te miecze świetne tak się właśnie fajnie błyszczą.
Tak. Tak. Teraz po skosem dobrze to widać.
Bardzo fajnie to wymyślili, to holo. To wygląda, jakby faktycznie te miecze świetne świeciły.
Super sprawa. Dobra. Runda druga. W pierwszym boosterze było bardzo dobrze. Ale zobaczymy, co będzie. Brzydko otworzyłem.
Ale one się tak ciężko otwierają, bo mi też tak różnie.
One też są eko.
Tak, one są eko.
Jango Fett.
Rarkę masz.
Wow, też nową. Także bardzo dobrze. Coś uzupełnię w klaserze.
Ale ładna holo.
No. Full arcie.
A i ona jeszcze jest w full arcie, to już w ogóle.
Bolt Recon Commando. Chociaż tymi mieczami świetlnymi było jeszcze ładniej.
Tak, bo ona wygląda, jakby faktycznie świeciły.
Sprawdzimy ceny na Card Markecie i sobie porównamy, komu lepiej pykło opening. Quinlan Vos. To jest full?
Tak, to jest full art. Bo chyba full arty mają też większą cenę.
Ale to będą groszowe sprawy.
Rarka, ale słodka, nie kojarzę, żebyśmy mieli.
I no. Right. To jest update.
Aha.
Foresight z Yodą. To jest nakładasz, znaczy Yoda dołącza do ciebie. I droid.
I holo. A to są dropy, jakie znalazł mój mąż w tych boosterach. Tu mamy dwie takie w full arcie karty. Następnie mamy tutaj rarki i legendarną kartę.
I następnie mamy też holo. I tutaj mamy jedną holo w full arcie. Moją ulubioną kartą z tej serii jest zdecydowanie ta. Jak dotrwaliście do końca tego materiału, to wiecie, a raczej jeszcze nie wiecie, wygrałam ja przez tą kartę z Ahsoką. Bardzo dużo kosztowała. Niestety nie podam Wam cen tych kart tak dokładnie, bo strasznie ciężko było mi znaleźć ceny tych kart. Więc tylko tak pobieżnie sobie przejrzeliśmy najważniejsze karty, no i podliczyliśmy i wyszło, że ja bym wygrała ten pojedynek. Dziękuję wszystkim za uwagę i widzimy się już w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia, pa!